Do odmawiania różańca Ojca Pio zachęcił nas ksiądz Roman, pracujący w tym czasie w naszej parafii przed szesnastu laty. Na początku spotkanie odbywało się w prywatnym mieszkaniu u pani Stasi Krzemińskiej, która już nie jest na tym pięknym świecie. Gdy raz było mało, to czasem nawet dwie osoby, a to ksiądz nas prosił, że, że możemy się modlić, bo Pan Jezus się z nami modli, a On jest czwarty, także nie było nas już mało. I zachęcał mówić, żeby z, na, z nami modlić się do, że nas... Oj Boże, nie mogę, zdenerwowałam się. Już są cztery osoby i tak modliliśmy się. Z biegiem czasu przybywało nas coraz więcej osób, więc postanowiliśmy się modlić w kościele. Prowadziła pani Stasia. Po jej śmierci różaniec prowadzi Ala. W sali pod kancelarią wiele osób z różnych powodów odchodziło, zawsze nam ich miejsce przychodziły nowe osoby. Kto raz wziął udział w tej modlitwie, ten już przeważnie zostawał. Jest to piękna modlitwa, przez którą są wstawiennictwem Najświętsza Maria Panna i Święty Ojciec Pio. Zanosimy do Pana Boga wiele próśb i podziękowań dla nas i całej naszej parafii. Modlimy się również w intencjach, również zostały za te osoby, które już nie żyją i mamy nadzieję, że one modlą się z nami razem, z, wypraszają żyjącym przed tronem Pana Boga potrzebne łaski. Jeszcze.
Swoimi zdaniami zaproś.
Zapraszamy chętnie osoby do uczestnictwa w tej pięknej modlitwie, która odbywa się w każdy wtorek o godzinie szesnastej trzydzieści w sali na,
Pod kancelarią.
pod kancelarią na parterze.
Czyli jest to zaproszenie do odmawiania różańca Ojca Pio.
Różańca Ojcem Pio.
Tak. Czy z Ojcem Pio, ponieważ, ponieważ on na pewno tutaj jest w sposób duchowy z nami obecny.
Przez, z Ojcem Pio. Na pewno z nami.
W tej chwili jest tutaj obecnych, no myślę, że gdzieś około dziesięciu pań.
Więcej przychodzi, dzisiaj tak mało coś.
Dzisiaj jest mało, no ale to wiadomo, każdy ma tam swoje jakieś dodatkowe obowiązki, obowiązki też i mm, domowe, jednakże modlitwa jest potrzebna.
Tak. No, no.
Miejmy nadzieję, że właśnie ten, ten filmik, który właśnie w tej chwili jest nagrywany, swoim babciom, dziadkom, wnukowie lub synowie lub córki albo <laughs> wnuczki pokażą w internecie, ponieważ właśnie ten filmik będzie umieszczony na naszej stronie.
Teraz ten.
internetowej, parafialnej, z prezentacją waszej grupy. I bardzo serdecznie będziemy chcieli przez tą prezentację zachęcić wszystkie osoby, które nie wiedzą, co ze swoim czasem zrobić między godziną siedemnastą a
A
osiemnaście.
a osiemnastą.
osiemnasta.
Między godziną siedemnastą a osiemnastą, żeby tutaj zawsze we wtorek, zawsze we wtorek albo wcześniej trochę jeszcze, to już do uzgodnienia, bo jak panie się spotkają, to na pewno uzgodnią.
szesnasta trzydzieści pięć.
No, my tak na szesnastą przeważnie przychodzimy, żeby...
Aha, czyli, czyli nawet, nawet jeszcze wcześniej, czyli od, od szesnastej jest ta modlitwa, rozumiem.
Tak, o szesnastej to ja już otwieram i
No i, i ta modlitwa trwa już jak długo lat?
o szesnaście lat będzie w maju.
szesnaście lat. I, i zawsze był ktoś, kto się modlił, tak? No to świetnie.
Tak, a nawet i dwadzieścia osób nas było. Było i więcej.
Mhm.
Było czasem dużo więcej.
No.
Świetnie. To na pewno do tej modlitwy i do trwania na tej modlitwie bardzo serdecznie zapraszamy, a oczywiście tutaj jest też propozycja, żeby pokazać ołtarzyk z Ojcem Pio, który jest głównym patronem tej modlitwy i uczestnikiem modlitwy różańca Ojca Pio.
Naszego ojca Pio jeszcze.
W takim razie bardzo serdecznie dziękuję za tą prezentację, no i do zobaczenia w sieci.
My dziękujemy, że tak, że nam
Dziękujemy bardzo.
I zapraszamy wszystkich, kto tylko by chciał brać udział.
przyszedł i zapraszamy czasem odwiedzić nas, jak się modlimy.
Oczywiście, oczywiście, z przyjemnością. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
Szczęść
Szczęść
Szczęść Boże.
Boże.
Boże!
Dziękujemy serdecznie.